Two pills and I was rushing.
Hej, siemano, cześć, witam wszystkich, ja nazywam się Loczek i zagramy sobie nakręcony na Sovereign. Prawdopodobnie tak ta mapa się nazywa. Gram bronią, Jezus Maria. Gram bronią Remington R5, R10. Nieważne jaka litera, jaki numer. Ważne, co będziemy czynić tą bronią. Kilka słów o broni Remington. Pisze się przez R. Jest to chyba karabin szturmowy z największą celnością w swojej klasie. Jednak również ma najmniejszą ilość naboi w swojej klasie. Bez powiększonych magazynków mamy tych naboi 24, po dodaniu powiększonego magazynka, który daje tych naboi 50% więcej. Mamy ich 36. Dobra, koniec gadania. Trzeba kogoś zabijać, bo zaraz wybuchnę. Tryb nakręcony, jakbyście nie wiedzieli, jest to Matka Boska, jakie lagi. Matka Boska. Jest to najzwyklejszy team deathmatch. Jednak po zabiciu przeciwnika włącza nam się taki timer, licznik, który każe nam zabijać przeciwników. Był ten tryb pokazywany we wszystkich. No cholera. Asysty, tak, zabierajcie mi, tak. Ja to nagrywam filmy, to nie mogę nikogo zabijać oczywiście. Lagi mam, bo prawdopodobnie ktoś używa teraz internetu w moim domu. Pięknie. Akurat kiedy zachciało mi się nagrywać. No. W tym trybie, jeżeli uda nam się zdobyć 20 fragów, to jesteśmy naprawdę... No dobrze nam poszło. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś w tym trybie zdobył więcej niż 30 fragów. Mój rekord to chyba 28. Ponieważ gra się ten tryb do 10 tysięcy punktów. Niby jest napisane tam do 100, ale polega to na tym, że nasze pierwsze zabójstwo jest punktowane za 1. Każde kolejne, jeżeli ja na tym speedzie zabijam, jest punktowane za 2. I co zabójstwo, jestem prawdopodobnie szybszy. Jeszcze tego nie mierzyłem. Ale wydaje mi się, że zasuwam teraz jak kompletnie. Dobra, specjalista. O, fajny perk dostałem z hazardzisty. Polecam wam ogólnie używanie hazardzisty, ponieważ może naprawdę dać dużo lepszy perk niż ten warty, niż inny perk warty jeden punkt, który możemy sobie założyć. Dobra.
O! Dropshot. Ale ich tam koszę, matko boska. Szkoda, że już się mecz skończy. Zaraz, ale... No cóż. Zabiłem go w ogóle? O, o, o. No nie, myślałem, że będzie 20 do 2. <laughs> A jest niestety 19 do 3. Mam nadzieję, że podobał wam się ten krótki filmik. Przepraszam, że nie ma facjaty w moim rogu. Tak, jest to komentarz na żywo i przeważnie facjata w moim rogu jest. Ale to przez to, że nagrywam ten filmik późną porą i mielibyście tylko ciemny kwadrat, który zasłaniałby wam część rozgrywki. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Jeżeli wam się podobał, klikajcie kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie. I jeżeli podobał wam się Call of Duty Ghosts, zapraszam do subskrypcji mojego kanału.